Cześć, dzień dobry, witam Was w kolejnym dniu. Teraz czeka na mnie najprzyjemniejsza część urządzania pokoju, czyli dekorowanie. Tak jak widzicie, za mną już stanęły półki, a właściwie to zawisły półki, więc teraz z pomocą przychodzi mi najczęściej Pinterest. Będę z Wami szczera, bo czasami dobrze jest podpatrzeć, jak, w jaki sposób można zaaranżować przestrzeń, żeby ona była ciekawa, żeby nabrała konkretnego kształtu, designu i już jakiś pomysł na te półki mam, a teraz zacznę je dekorować i oczywiście korzystać z tych rzeczy, które mam po prostu do położenia. Nie będę dokupywać tutaj jakichś nowych gadżetów czy dekoracyjnych elementów, tylko postaram się znaleźć takie najładniejsze, które można wyeksponować, tak żeby te półki były ciekawe, ale też spełniały swoją funkcję, czyli przede wszystkim przechowywały nasze książki, bo ich mamy najwięcej. <laughs> E, także czas start, zaczynamy!
Appalachian sunrise meets my skin. Even with my eyes still closed, I can feel it coming in. Golden, golden, I'll follow only golden, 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 golden things. Mountain laurel high fives for miles in spring. Rainbow trout and a hummingbird wing. Golden, I'll follow only golden, golden, golden things. Gold hair, gold rings, gold leaves, gold anything, golden. I'll follow only golden, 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 golden things.
No dobrze, to aranżacja półek u góry już za mną. Teraz przechodzimy do tej dolnej części. Tutaj mamy taką małą komodę z szufladami. Komoda to jest zdecydowanie zbyt wygórowane słowo na ten mebel, bo to jest taka najprostsza półka z Ikei, jedna z tańszych, którą można dostać, ale jest bardzo praktyczna, bo ma szuflady. Szuflady są zrobione z takich pojemników plastikowych I żeby je trochę tutaj i przyozdobić z jednej strony, i z drugiej strony też tak e, opisać lepiej, żeby wiedzieć, co się w nich znajduje, e, kupiłam taki zestaw. Zaraz pokażę Wam. Kupiłam zestaw takich naklejek, a jak widzicie, są one okrągłe. Szukałam właśnie mniej więcej takiego rozmiaru. E, motyw mm, to zielone, zielone kwiatuszki, zielone liście w sumie, tworzą wzór wianka. No i No i tak, i one już, <laughs> tak jak pewnie może tutaj widzicie kawałek, są przyklejone, bo mój Stefan nie mógł się doczekać i oczywiście <laughs> musiał już wszystko poprzyklejać, a ja muszę teraz poodrywać te naklejki i je podpisać. Jeszcze jedno słowo odnośnie tej komody ikeowskiej. Strasznie żałuję, że nie jest ona zrobiona z drewna, e, takiego surowego, niepomalowanego, bo ta, w taką wersję też można kupić, ale niestety w momencie, kiedy my chcieliśmy e, właśnie znaleźć coś tutaj do tego pokoju, to ta część była niedostępna, no więc po prostu zdecydowaliśmy się na zwykłą białą, stąd właśnie też te naklejki takie w takim trochę ala surowym, drewnianym e, kolorze brązowym, e, nawiązujące do ramy łóżka i przy okazji właśnie tych tutaj podtrzymywaczy, mm, grabi, jak to mówi mój Olek.
Who's gonna save you? Who's gonna make you not blue? Not blue.
No i proszę, tak się prezentuje teraz ta część. A odnośnie tej półki, to tutaj e, dołożymy jeszcze książki. Proszę, na początek taki stosik. <laughs> I e, może się zastanawialiście, w jaki sposób e, ten mój Stefan będzie z tych wszystkich książek korzystać, bo one są dość wysoko postawione. Więc mój plan jest taki, żeby po prostu tutaj zawsze właśnie na tej półce znalazły się książki, które czytamy w danym momencie e, i żeby po prostu co jakiś czas je wymieniać, żeby oczywiście nie czytać cały czas tych samych książek, choć e, jest kilka ulubionych, które <laughs> po prostu e, Stefan będzie szukać. Także mm, zostawiam tutaj pierwszą partię.
I tak co jakiś czas będziemy sobie je wymieniać. I chciałam jeszcze powiedzieć dwa słowa Wam o ramce, a właściwie o tym, co się w niej znajduje. Już Wam pokażę. Do ramki trafił oto taki bardzo amerykański obrazek chłopca, który gra w baseball w trakcie deszczu. Cały obrazek jest ręcznie wyszywany i dostała go moja znajoma tutaj, która mieszka tutaj w Ameryce, od e, starszej pani, która usłyszała, że ona razem mówi do swojego dziecka po polsku i ją to rozczuliło, bo okazuje się, że ona też miała korzenie polskie. I podarowała jej zestaw czterech obrazków, które sama wyszywała. Mam je wszystkie, bo okazuje się, że koleżanka uznała, że nie do końca pasują jej do wystroju pokoju dziecka i e, tak trafiły one do nas. Pokażę Wam wszystkie cztery. Proszę bardzo, tu jest kolejny przepiękny obrazek. Wszystko jest wyszywane ręcznie, nie wiem, czy to widać. Popatrzcie, to wszystko jest tak pięknie e, tutaj wykonane. Drugi, kolejny to chłopiec niosący, rozdający gazety. I ostatni to chłopiec, który jedzie, jeździ na łyżwach. Prześliczne. E, teraz właśnie szukam ramy na, na te obrazki, bo chcemy, żeby zawisnęły one nad łóżkiem Stefana. E, właśnie trzy w takiej kolekcji obok siebie. O, raz, dwa, trzy. <laughs> A ta, ten obrazek właśnie tutaj staje u góry. Także bardzo się cieszę, że trafiły do nas, bo my się nimi tutaj dobrze opiekujemy. A skoro już się rozgadałam o tym, co na tych półkach jest, to powiem Wam jeszcze, że tak, ten e, słonik to jest e, jeden z drewnianych, jedna z drewnianych zabawek, które mamy w domu od momentu, kiedy tutaj przyjechaliśmy do Ameryki, kupiona w second handzie za jakieś grosze e, i no, według mnie jest naprawdę słodką zabawką. E, tutaj mamy pierwszy samochodzik taki amerykański, który kupiłam jeszcze chyba w Walmarcie i on już też z nami jest kilka lat. Tutaj na dole, proszę bardzo, mamy z Gwiezdnych Wojen bohatera i on trafił do nas od mojej znajomej, która stwierdziła, że już go nie potrzebuje, a u nas znalazł się w dobrych rękach, bo Stefan jest dopiero, jeszcze, jeszcze nie dotarł do etapu, w którym <laughs> zna Gwiezdne Wojny i myślę, że jak już dotrze do niego, to ta zabawka będzie dla niego dość cenna. A teraz zabieram się za drugą część pokoju. W międzyczasie zadziała się tutaj już jedna wyjątkowa rzecz, czyli mój Olek zmienił łóżko. Kupiliśmy jakiś czas temu łóżka Kura z Ikei i ich zaletą jest to, że można je składać i rozkładać i bawić się z ich konstrukcją jak się chce.
E, mogą to być łóżka piętrowe, dziecko jedno może spać u góry, drugie na dole. Może to być wersja taka, którą ma Hania w swoim pokoju, której jeszcze nie widzieliście, czyli e, ona śpi u góry, a pod spodem ma taki domek, taki namiocik, w którym e, ma zrobione takie siedzisko do czytania, do zabawy. E, bardzo to fajnie wygląda i bardzo fajnie się nam to sprawdza. Natomiast Stefan na samym początku też bardzo chciał mieć łóżko piętrowe, no ale wiadomo, on ma trzy lata, więc my nie chcieliśmy, żeby on spał na górze. Mimo to nie chcieliśmy też go zawieść i na początku faktycznie miał górę do zabawy, wchodził pod naszym nadzorem sobie na górę, a spał na dole. No i na szczęście po dwóch miesiącach korzystania z takiej wersji łóżka e, udało mi się uprosić <laughs> Stefana, żeby zgodził się na łóżko e, jednopiętrowe, po prostu z jednym poziomem. No i tym oto sposobem stanęło już łóżeczko w innej wersji, zupełnie inaczej w tym momencie ten pokój zaczął wyglądać. Zrobiliśmy też całą resztę nie tak dawno i chyba nawet jej nie nagrywałam, szczerze powiedziawszy. W każdym razie teraz będę musiała tutaj wszystko przygotować, także zapraszam Was do ogarniania tej części tutaj po lewej stronie, bo przed kamerą zawsze jest pięknie, a za nią totalny miszmasz, więc muszę teraz wszystko ogarnąć.
Your face is mild, your will is strong. You tell me I belong with the swans, dancing, romancing. You cold with the sands, keep me alive.
O, a tutaj mam kolejną super, super fajną rzecz, czyli popatrzcie, taki zabytkowy egzemplarz nam się trafił, Pan Kleks w kosmosie. Świetne grafiki z lat osiemdziesiątych, pierwsze grafiki komputerowe, zresztą napisane. I ten egzemplarz zdobyłam od tutejszej Polonii. Pewnego dnia pojawiło się ogłoszenie na grupie polonijnej, że jest kilka książek polskich do oddania. Kto pierwszy, ten lepszy. No i udało mi się być tą pierwszą i zabukowałam sobie właśnie ten wyjątkowy egzemplarz pana Kleksa. I tak teraz będzie zdobił półkę Stefana. Zastanawiam się, czy nie wykorzystać ilustracji z tego śpiewnika, bo to śpiewnik tak naprawdę piosenek z pana Kleksa i je gdzieś tutaj powiesić. Ale na ten moment mój Olek stwierdził, że to jest naprawdę bardzo wartościowe wydanie, także zostaje w całości, nic z nim nie robimy, tylko na razie go zostawiamy tutaj i Obydwoje trochę sobie <laughs> czytamy te, te piosenki i wspominamy nasze stare czasy, także jak my byliśmy dziećmi. Prawdopodobnie dla nas ma to większą wartość niż dla Stefana, ale może kiedyś faktycznie i jego uda nam się zarazić panem Kleksem. Zobaczymy. A tu papierowe samoloty. Przepiękna historia. Hania ją uwielbia. Stefan dopiero teraz zacznie czytać. Co my teraz będziemy robić? Będziemy wieszać samolot. Taki, tak sobie wymyśliłam, a Olek na szczęście jest chętny na spełnianie moich życzeń.
Znalazłem.
No znalazłeś, super. I co?
W takich żyłkach.
I to, to mniej więcej gdzieś tu, nie? Dokładnie w tym miejscu.
Mhm, dokładnie, no idealnie się udało. Właśnie tutaj z tymi domami amerykańskimi jest o tyle problem, że przez tą zabudowę szkieletową to można się y, podłączyć tylko i wyłącznie do tego szkieletu, który tutaj pod, tymi, pod tym karton gipsem się ukrywa, do tych belek. No i często rozmieszczenie obrazów czy ramek je, nie jest takie proste.
To? To zdjął?
Blue dew, blue moon, kinda mysterious, shaded with someone I'm not really into.
Proszę, teraz trzymasz to,
Do you need to fix it?
ale już te nożyczkami się nie bawimy, tak?
Mhm.
Talking bullshit.
Chcę zobaczyć.
Może być?
Aha.
It's hard to see you when your eyes look dull.
A co to lata?
Who's gonna save you? Who's gonna make you not blue?
Wczoraj ze Stefanem byliśmy w Home Goods, udało, nie, w rezultacie kupiliśmy w Targecie ramki. E, udało nam się kupić takie drewniane, troszkę kolorem się, troszkę, troszkę kolorem się różnią oczywiście od ramy i od reszty, ale to już chyba e, taka zaleta drewna. E, jak widzicie, no niestety były dość grube te rysunki, te prace i ledwo się tutaj nam mieszczą, więc Olek dorobił e, dziurkę i teraz staramy się powiesić.
Mhm.
By my sun, feet step over splinters of the moon.
Może być?
To tu bija ścianę.
Mhm.
Tutaj?
Mhm.
Ten?
Tak.
Golden, I follow only golden, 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 golden things, gold birds, gold string, gold words, gold things, gold anything, golden. I follow only golden, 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 golden things, golden. I follow only golden, golden, golden things.
No i zawisł samolot. Pięknie tutaj pasuje. E, bardzo, bardzo mi się podoba ten gadżet. Kupiłam go w T K Maxxie albo w Home Goods, bo to jest, te dwa sklepy są u nas połączone. I no pasuje tu jak ulał. Co prawda może by się przydało coś innego, co by się lepiej wyróżniało na tej ścianie, ale z drugiej strony jest też biała część, więc widać go doskonale. I tutaj mamy taką część dzierganą, bo wszystko jest tutaj robione, wyszywane. U góry to jest prezent, który Stefan dostał na trzecie urodziny. Madzia, pozdrawiam Cię serdecznie. Bardzo dziękujemy raz jeszcze. To jest taka nasza utalentowana sąsiadka, koleżanka. Zresztą na kanale ją widzieliście już kiedyś. W filmie o tym, jak przylecieli tutaj razem z mężem i całą rodziną na, po wylosowaniu zielonej karty. I właśnie Magda na urodziny Stefana przygotowała taką pracę przepiękną. I tu poniżej obrazki, które już wcześniej Wam pokazywałam, o których Wam opowiadałam. Także zrobił się nam taki uroczy kącik. Na dole jeszcze jest lampka ikeowska, też taka dość prosta. No i tak, i to wszystko. To tak wygląda cały pokój. Ja jestem w nim zakochana i szczerze <laughs> powiedziawszy, sama bym taki chciała mieć, jakbym była dzieckiem.
Popatrz, tam jest kamera, widzisz? Tam do kamery patrzymy i teraz robimy tak.
A tu na tatę.
Pium, pium i pum!
<laughs> To jest fajne.
Pum! Dobrze. Ojoj! Dziu, dziu. Pączku!
Ała!